Am I stuck in a time machine? I've never been where I'd like to be. Real love might be beautiful. How would I know? Far apart, but we're keeping up. A little spark's all it really takes. Wait up, take your time with me. Yeah, take it slow. Don't wanna have that kind of feeling no more between us. Don't wanna have that kind of feeling. I try to walk to the deep end. All it takes is a little spark. I'm sick and tired having to pretend.
Cześć, cześć kochani, witam się z wami serdecznie i słuchajcie, wyobraźcie sobie, że zabrałam dzisiaj ze sobą aparat. Kwiatki już słabo wyglądają, wymienię im jeszcze wodę, może uda mi się je jakoś odratować, natomiast minęło już kilka dni, kwiatki stały ładnie, ale już coś tak przedwczoraj, wczoraj troszkę zaczęły podupadać. Zaraz dam im jeszcze trochę świeżej wody i może jeszcze troszeczkę nam postoją. Wzięłam dziś ze sobą aparat, ale nic nie nagrałam. Byliśmy w Białymstoku, mieliśmy trochę spraw do załatwienia. Kupiliśmy też dzieciakom już prezenty na Dzień Dziecka, więc super. I moi drodzy, tak, wzięłam aparat, nic nie nagrałam, jakoś tyle, wiecie, było spraw do załatwienia, wszystko tak szybko się działo, że po prostu się nie udało. Update siniaka, zobaczcie, mam tylko trochę korektoru, więc jeszcze delikatnie tego siniaczka widać, myślę, że na dniach już zejdzie. No czasem tak się też po prostu zdarza. Wpadliśmy na chwilę do Carrefoura, dlatego że w Carrefourze, słuchajcie, dowiedziałam się, że są kapsułki, kapsułki ze Starbucksa. Miałam zamawiać te moje kapsułki Nespresso, ale jakoś cały czas mi po prostu nie po drodze. No i stwierdziłam, że jak jestem w Starbucksie i so-, jak jestem w Starbucksie, jak jestem w Carrefourze, to kupię te kapsułki Starbucksa. Tutaj jest, słuchajcie, osiem, nie, intensywność osiem, tu jest intensywność siedem, lungo i słuchajcie, delikatny smak z nutą czekolady, to jest taki, wiecie, tylko aromat, bo ja nie lubię takich kaw smakowych, a tutaj mamy z delikatnym aromatem toffee. Mieszanka łagodnych ziaren z Ameryki Łacińskiej, bla bla bla. I mamy tutaj dziesięć kapsułek, cena to siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Myślałam, że będą na promocji, bo powinny być, chyba za czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, ale nie były.
E, I zaraz będę sobie robiła kawę, na pewno dam Wam znać. No ja uwielbiam kawę ze Starbucksa, więc, e, więc tak. A jeżeli chodzi o te kapsułki, to zobaczyłam je u jednej przesympatycznej dziewczyny, e, która też nagrywa na YouTubie, mieszka w Wielkiej Brytanii, Beatki, także zobaczymy. Nie wiem, czy Beata miała e, dokładnie te same, ale miała kapsułki ze Starbucksa i chwaliła. E, kupiłam jeszcze pojemniki, bo chciałabym się, mam trochę pojemników, ogólnie jeszcze szukam fajnych szklanych pojemników, e, natomiast chciałabym się pobawić trochę w meal prep, chciałabym więcej e, jedzenia, w szczególności lunch albo kolacji sobie szykować i przygotowywać na dwa dni, bo zauważyłam, że jeżeli tak robię, to jestem bardziej zorganizowana, e, nie jem jakichś przypadkowych rzeczy, e, więc chciałabym takie posiłki planować i wprowadzić meal prep tak zwany. I zobaczcie, kupiłam właśnie w Carrefourze sto procent recycling, takie oto piękne pudełeczka w odcieniu szałwiowym. Takim o, więc fajne. Nadają się do mikrofalówki, można w nich mrozić, także super. E, więc takie pudełka, one chyba siedemnaście złotych jedno kosztowało, tak mi się przynajmniej wydaje. Co ja jeszcze kupiłam? A, słuchajcie, kupiłam jeszcze sobie shaker, bo e, potrzebuję shakera. Wyobraźcie sobie, że miałam dwa shakery od Natural Mojo. Swoją drogą e, czekam na przesyłkę od Natural Mojo. Przyjdą do mnie herbatki, przyjdą do mnie białka, e, właśnie te całe fit shake'i i chyba też przyjdzie tam shaker, nie jestem pewna. Natomiast słuchajcie, chcę pić więcej y, shake'ów, chcę pić więcej też koktajli, y, odżywek białkowych, muszę więcej białka ogólnie wprowadzić do swojego organizmu. Słuchajcie, na czym mnie urwało, dlatego że właśnie przyszedł do Leosia jego kolega i szaleją tam już w ogrodzie, więc wiecie, musiałam y, zanieść im jakieś tam picie, im zaniosłam jakąś przegryzkę. E, więc kupiłam sobie shaker. Mówiłam Wam, że czekam już na paczuszkę od Natural Mojo i pewnie też tam będzie shaker. Natomiast tak jak mówiłam, potrzebuję więcej białka, więc też mam tutaj białko, będę sobie je dodawać do koktajli e, i w celu właśnie uzupełnienia swojego białka będę taką odżywkę sobie białkową pić. No i ten shaker był jeszcze w odcieniu morskim chyba i różowym, ale ten limonkowy tak mi się spodobał. W ogóle był też na jakiejś promocji w Carrefourze na tym dziale sportowym, więc go sobie e, zakupiłam. I słuchajcie, co to jeszcze jakieś spożywcze rzeczy, Krzysiek jakieś witaminy, e, mleka kokosowe. Jeszcze dzisiaj wieczorkiem wyskoczymy z dzieciakami szybko do Biedronki, bo chcę kupić jeszcze mięso, jakieś tam warzywa. I słuchajcie, kupiłam sobie takie bezglutenowe e, wrapy, tortille, o może tak, siedem tortil, e, tortil bez glutenu, ze skrobi z tapioki, woda, mąka kukurydziana, takie. I słuchajcie, bardzo chcę ograniczyć chleb. Ja uwielbiam chleb. E, może niekoniecznie biały, czy tam białe pieczywo, też ten pełnoziarnisty. I nie byłoby w tym nic złego, tylko że ja naprawdę go lubię. I ja potrafiłabym jeść kanapki na śniadanie, na obiad i kolację. I pamiętam, że fajnie u mnie działał system, jak Zrezygnowałam z chleba, a raz na jakiś czas sięgałam po ten bezglutenowy. W ogóle chciałabym na jakiś czas, tak jak mówię, pozbyć się chleba. Zobaczymy. Póki co kupiłam sobie ten bezglutenowy, on mi bardzo smakuje, ja już go bardzo dawno temu kupowałam kiedyś, jak mieszkałam jeszcze w Londynie, więc tak, żeby jakiś był, po prostu mam taki bezglutenowy. Chociaż pewnie ktoś tam powie, że lepiej by było zjeść jedną kromkę pełnoziarnistego niż takiego, wiecie, bezglutenowego. Natomiast u mnie taki motyw fajnie działa. Ja wtedy wiem, że nie mam w domu chleba, jak mam ochotę, to zjem sobie taki. No, nie ma co tutaj się rozwodzić. Taka sytuacja. I wzięłam jeszcze, słuchajcie, makaron bezglutenowy Barilli. Taki oto. Eee, dobra. I co? I to wszystko. Eee, zabieram się za kawkę i dam Wam znać właśnie, jak te kawki e, smakują. No dobra, słuchajcie, taką miałam ochotę na tą kawkę. Jest pyszna, powiem Wam szczerze. Także e, super. Będę kupować na pewno te kapsułki. Kawa rewelacja, bardzo, bardzo aromatyczna. No i ciepłe mleczko z pianką jednak jest najlepsze. Pomyślałam, że pokażę Wam fajną surówkę, którą ostatnio odkryłam. Sałatkę, surówkę, która świetnie pasuje na przykład do obiadu. Będą nam potrzebne ogórki, cytryna, czerwona cebulka, majonez i koperek. Także powiem Wam, że smak naprawdę rewelacja, więc pokroję sobie wszystko i Wam pokażę.
The forest fire that will break your heart. Am I stuck in a time machine? Suddenly everything is gone.
Moi drodzy, mamy kolejny dzień. Tak właśnie wróciłam ze sklepu i miałam wziąć ze sobą kamerę i zostawiłam ją w korytarzu na dole na schodach. No i wiecie co, chciałam Wam coś ponagrywać ze sklepu, no ale niestety po prostu zapomniałam. W ogóle historia. E, cały czas chodzę z tym siniakiem i teraz y, przed chwilą bawiłam się ze Śnieżką. Jak mi tutaj przejechała pazurem po czole, to nie macie pojęcia. Mówię, no jak ja teraz będę wyglądać? Tu siniak, tu podrapane, ale tak bardzo, bardzo mocno. Nie wiem, czy zauważycie, bo oczywiście wzięłam teraz Beauty Blender szybciutko i korektor, żeby tutaj jakoś to wyglądało. No tak, tak się kończą po prostu zabawy ze Śnieżką. Słuchajcie, e, zaraz będę robiła taki fajny fit deser, coś bardzo fajnego, ciekawego. Już jakiś czas temu mm, ogarnęłam ten przepis, więc oczywiście się z Wami nim podzielę. Pamiętacie, mówiłam Wam wczoraj, że nie kupiłam tych szklanych pojemników, e, tylko kupiłam takie mm, szałwiowe. Natomiast dzisiaj, <laughs> słuchajcie, wpadliśmy dosłownie na sekundę do Biedronki, bo mówiłam Wam wczoraj, że pojedziemy na zakupy, ale tego nie zrobiliśmy, więc pojechaliśmy dzisiaj tak szybko i słuchajcie, donoszę, śpieszę, donoszę, że w Biedronce są, zobaczcie, szklane pojemniki i zaraz Wam pokażę, jak wyglądają w dużo lepszej cenie niż w innych sklepach. I słuchajcie, tutaj mam Smoke Kitchen, szklany pojemnik z silikonową pokrywką, One się fajnie nadają do piekarnika, do kuchenki mikrofa-, mikrofalowej, do temperatury dwustu stopni, pięćset mililitrów mają pojemność. I ja akurat wczoraj kupiłam dwa, resztę mam i chciałam bardzo szklane, więc dokupiłam sobie jeszcze dwa szklane w Biedronce. Nie pamiętam, czy one kosztowały czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć czy piętnaście złotych, więc jak na szklane pojemniki to jest naprawdę bardzo dobra cena. I patrzcie, były takie chyba jeszcze przeźroczyste. Ja wybrałam sobie taki szklany z różową, silikonową pokrywką i otworzymy sobie ten drugi. Taki, wow, tak jak mówiłam, ja bardzo chciałam te pojemniki do moich meal prep, czyli do, wiecie, na przykład moich lunchy czy kolacji i ta pojemność jest naprawdę świetna. Wow, jakie piękne pastelowe kolory, zobaczcie. Szklany pojemniczek i o, proszę bardzo, e, silikonowa, błękitna, e, zakrętka? <laughs> Zabrakło mi słów, pokrywka. Także spieszę donieść, jeżeli szukacie właśnie szklanych pojemników, to są w Biedronce. Dobra, e, więc dobrze, bo tutaj dużo czasu nie mam naprawdę dzisiaj, więc zabieramy się za ten mój e, fit deser, fit przegryzkę. Fajnie zjeść na drugie śniadanie, szczególnie kiedy jest ciepło na zewnątrz. E, to Wam zaraz pokażę, ale naprawdę bardzo się cieszę z tych pojemników. Tak jak mówię, wczoraj narzekałam, że nie kupiłam, a dzisiaj mam dwa piękne. No dobra, już sobie wszystko przygotowałam, w zasadzie wszystko. Mam tutaj blachę, mam papier do pieczenia i zaraz Wam pokażę, co my tutaj będziemy wykładać. No dobrze, kochani, już ja Wam tutaj szybciutko oznajmię, co my tutaj mamy. Oczywiście ja nie lubię bardzo, powiem Wam szczerze, tutaj pracować z papierem do pieczenia. Zawsze jak robię jakieś mięso, to po prostu zwilżam odrobinę. Dzisiaj tego nie zrobiłam. I no ale słuchajcie, no liczy się efekt, a nie to, że tutaj jest troszkę ubrudzone. Już Wam tłumaczę, co takiego ja tutaj wymyśliłam i co ja tutaj zrobiłam. Słuchajcie, bierzemy sobie jogurt grecki albo skyr i kładziemy taką grubą warstwę na papier do pieczenia. I tak, skyr i jogurt grecki są dość kwaśne, więc jeżeli nie lubicie takiego kwaśnego smaku, to możecie sobie do miski wziąć właśnie skyr bądź jogurt grecki i wymieszać albo z miodem, albo z syropem z agawy, albo z syropem klonowym, albo z erytrytolem, ksylitolem. Ja dodałam tylko odrobinę, słuchajcie, ksylitolu. Po prostu sobie wymieszałam troszeczkę mojego skyru z ksylitolem i rozłożyłam, spójrzcie, to wszystko na papier do pieczenia. Później wrzuciłam swoje ulubione owoce typu jagody, jagody, <laughs> typu borówki, maliny, truskawki. I ja jeszcze dodałam pistacje, bo jeżeli chodzi o orzechy, to ja Tylko od czasu do czasu nerkowca i pistacje. No i tak, przygotowane pyszności wkładamy na jakiś czas, na kilka godzin nawet, do zamrażarki i mrozimy. Później kroimy w takie kawałeczki jak batoniki, jak kostki większej czekolady, to już wedle waszego uznania, w paski i zajadamy. I mamy fajny taki mrożony, e, zimny deser a la lody, a la semifreddo. No powiem Wam, taki mrożony jogurt, że to jest naprawdę petarda. Także zobaczę, czy uda mi się dzisiaj Wam to jeszcze nagrać. Jeżeli nie, to pewnie pokażę Wam to jutro. Zobaczymy. E, w każdym bądź razie ja też zrobiłam dzisiaj troszeczkę mniej tego deseru mojego, fit, zdrowego, bo nie zmieści mi się w zamrażarce duża blacha, więc jest w takiej małej. Dajcie znać, czy słyszeliście o takim pomyśle. Eee, bardzo jestem ciekawa. Dobra, także wrzucam to wszystko i mrozimy.
The forest fire that will break your heart. Am I stuck in a time machine? Suddenly everything is gone. twenty-five feeling seventeen. Am I the